Żeby szukać taniej sensacji, doprowadziła do tego, do czego doprowadziła właśnie, że, że taki y, zupełnie niepotwierdzony tytuł y, zadziałał bardzo negatywnie na frekwencję.
Nie no, to fan-, fantastyczny przykład, znaczy bardzo smutny, ale trafny.
To był dwa tysiące piąty rok, czyli już dwadzieścia lat takie rzeczy się działy, one narastały i w zasadzie no nic z tym nie robiliśmy, tak? Teraz mamy lawiny po prostu takich fake newsów. Y, jeszcze po wprowadzeniu sztucznej inteligencji to już wiemy, co się dzieje.
To prawda, sztuczna inteligencja niestety bardzo ułatwia tego typu rzeczy, a Państwo mają jakieś patenty na to, żeby sprawdzać informacje. Czy one są prawdziwe, to co dostajemy? Pan ma, dobrze, okej, to idziemy.
Rafał Kosna, portal białystok kropka p l. Ja dlatego założyłem dziesięć lat temu własny portal internetowy, bo denerwowało mnie to, jak główne media, na przykład tutaj lokalne gazety, czy Gazeta Wyborcza, czy Kurier Poranny, na przykład obsmarowywali mnie, kiedy protestowałem przeciwko inwestycjom szkodliwym dla środowiska, a przychodził biznesmen do Gazety Wyborczej, wykupywał reklamę i obsmarowywali organizację ekologiczną, która broniła mieszkańców. Więc dlatego trzeba po prostu mieć niezależne media, niezależny przepływ informacji. I jeszcze mam taką uwagę, to co Państwo mówiliście, clickbaity moim zdaniem to Państwo bardzo takie łagodne żeście wymieniali. Najgorsze jest w mediach szczucie ludzi na siebie, poszczególnych grup społecznych. Faktycznie nawet te największe media, Facebook, YouTube i tak dalej, to przecież było ujawnione, że oni zauważyli, że niestety najbardziej uwagę przyciągają te skrajne emocje i dlatego oni grają na tych skrajnych emocjach, mimo że mają te regulaminy, że powinni usuwać fake newsy, hejt, prawda? To wręcz przeciwnie. Oni zauważyli, że hejt, fake newsy przyciągają największą uwagę społeczną, najwięcej dają wyświetleń, najwięcej zarobków, przyciągają największą uwagę. I to widzimy na polskich ulicach, czy protesty przeciwko aborcji, jedna grupa zabiłaby drugą grupę, czy teraz jakieś protesty w Jedwabnem tak samo. Ludzie są napuszczani na siebie wzajemnie po to, żeby się po prostu, no chyba pozabijali, ale to niestety tak działa, że po prostu to przyciąga uwagę i daje wyświetlenia. Dzięki.
Dziękuję pięknie. No,
A jeszcze tylko jedna uwaga, bo w sumie metoda na to. Gdyby w Polsce sądy nie były takie wolne, mam na myśli to, że nie są szybkie, bo na przykład jeżeli jest jakaś nieprawdziwa informacja prasowa, ile lat trwa proces? cztery pięć lat na przykład to sprostowanie jakiejś informacji często. Więc to jest jak gdyby no tutaj coś, co trzeba by poprawić.
trudno się z Panem nie zgodzić w tej kwestii.
Jeżeli chodzi o przewlekłość postępowania, to tak, co prawda nie, chyba nie mamy palmy pierwszeństwa w Europie, ale jest niezwykle dużo do zrobienia i rzeczywiście ja jestem zwolenniczką prawdziwości przysłów ludowych i zawsze mówię, że kto szybko daje, ten dwa razy daje, a jeżeli chodzi o rozstrzygnięcia sądowe, to to jest niezwykle ważne.